Cześć kochani, tutaj Mami. Dziś troszkę krótszy niż zazwyczaj film, ale mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu. Taki zdecydowanie pogadankowy o niezbędnikach każdej kobiety, które postrzegam jako niezbędnik, nawet bym mogła mieć. Faktycznie uznaję, że jest to niezbędnik i są super przydatne, ale ja absolutnie ich nie mam, nie korzystam, nie mogę z nich korzystać i świetnie sobie radzę bez nich i za nimi po prostu nie tęsknię. Powymieniam te rzeczy, które mi się tak po prostu kojarzą. Nie będę mówić o rzeczach, które mi się nie podobają, tylko takie naprawdę, które uznaję, że są fajne, że każdy powinien je mieć albo każdy może je mieć. I też jestem bardzo ciekawa u Was, czy zgadzacie się z tym, co ja wymienię, ale raczej jestem przekonana, że większość z Was po prostu te rzeczy ma, a jest w stanie wymienić inne rzeczy, które są dla kogoś niezbędnikiem, a same nie korzystacie, nie chcecie kupować, nie marnujecie na to pieniędzy i świetnie sobie radzicie bez nich, bo raczej każdy w głowie ma teraz coś, co jest takim niezbędnikiem. Ja opowiem o swoich zbędnych niezbędnikach, przynajmniej dla mnie. Lecimy. Przepraszam za to, że znowu jestem chora, to trwa nadal. Pierwszy produkt, o którym dzisiaj koniecznie muszę wspomnieć, to coś, czego nie mam od kilkunastu, no od minimum 10 lat. I tak, owszem, w szafie mam jeden egzemplarz, ale taki, w którym trzymam inne te rzeczy. I po prostu stwierdziłam, że jakby czasem, kiedykolwiek, to do niej wrócę, ale nie korzystam od 10 lat i jest to nic innego jak czarna, klasyczna, duża torebka, szoperka, jak tam chcecie. Co więcej, to nie o to chodzi, że nie mam czarnej. Nie mam żadnej. W moim codziennym obiegu mam jeden plecak do pracy, który używam cały czas, jak się zniszczy, to kupuję po prostu kolejny. Mam też dwa plecaki aktualnie, takie mniejsze, jeden większy, bardziej elegancki, wiecie, coś pomiędzy elegancką torebką a małym plecakiem. I jeszcze kilka innych mniejszych torebek, ale jeżeli muszę coś przetransportować, biorę ten większy, skórzany, brązowy plecak. Jeżeli muszę coś przetransportować i wiem, że tylko gdzieś to tam niosę, a później się tego pozbędę, to po prostu używam płóciennych siatek i tak dalej. Nie sprawdza mi się noszenie czegokolwiek na ramieniu. Poza tym powiem Wam szczerze, że przy moich problemach z kręgosłupem, tak naprawdę w tamtym roku, które się zaczęło w tamtym roku, w zasadzie to nawet jeszcze końcówką 2 lata temu, mniejsza z tym, nie mam ochoty jakkolwiek się przechylać z jakimkolwiek ciężarem i tak oto przerzuciłam się na mniejsze torebki, przerzuciłam się na malutkie plecaki i to w zupełności mi wystarcza. Jestem osobą, która nie pójdzie teraz, nie nakręci Wam filmu pod tytułem co mam w mojej torebce. W mojej torebce jest zawsze mało, niezbędnik jest zapakowany do takiej małej kosmetyczki, którą po prostu przenoszę, jak zmieniam torebki i to wszystko. Nie znajdziecie tam 30 śmieci i innych rzeczy, są mi zbędne.
Jeżeli chodzi o coś, co podoba mi się na innych osobach i innych kobietach i tak dalej, natomiast sama bym nie korzystała, dlatego że gdy korzystałam, to mi to utrudniało życie wręcz. Chodzi mi tutaj o sztuczne rzęsy. Sztuczne rzęsy zrobione u kosmetyczki. Ostatnio rozmawiałam na ten temat z moimi koleżankami, które stwierdziły, że jednak jest to wydatek, który lepiej stosować regularnie, to znaczy cały czas uzupełniać. Nie ma chyba nic gorszego niż zrobić sobie rzęsy i chodzić z takimi, wiecie, pojedynczymi. Więc zdecydowanie lepiej stosować to regularnie, to już wtedy jest większy wydatek. Dodatkowo i tak u mnie zwłaszcza było, osłabiało to moje naturalne rzęsy, jednocześnie nie mogłam wtedy używać odżywek, bo szybciej by wypadały. Ja zrobiłam kilka razy, chyba 3 czy 4 i o ile efekt podoba mi się na innych osobach, naprawdę uważam, że dobrze zrobione, delikatne rzęsy, niech każdy nosi to, co chce, ale niektóre oczy pod ciężarem tych rzęs wydaje się, że same się zamykają, bo te rzęsy są tak ciężkie i tak gęste, ale naprawdę dobrze, fajnie zrobione, dodają uroku, na pewno oszczędzają czas, tyle o ile, bo jednak musicie siedzieć u kosmetyczki, żeby je zrobiła, ale tak w życiu codziennym powiedzmy, że oszczędzają czas, ułatwiają to życie i na kimś mi się podobają. Sama jednak absolutnie się nie zdecyduję, jeżeli chodzi o koszty, jeżeli chodzi o to, co się by potem działo z moimi rzęsami ogólnie, które ogólnie są bardzo słabe i nie znoszą żadnego przyklejania i tak dalej, więc sobie po prostu daruję. No i mam takie rzęsy, jakie mam. Chciałabym mieć lepsze, ale nie mam, mieć nie będę i na gotowe się nie zdecyduję. To jest kolejna rzecz, która wywiązała się podczas rozmowy z koleżankami, mianowicie garnitur całościowy, komplet spodni i marynarki, spodni i żakietu i tak dalej. Okazało się, że jestem jedną z niewielu osób, które ja znam, która nie ma takiego swojego damskiego garnituru. Owszem, mam eleganckie spodnie w różnych kolorach, które teraz przemogłam się i noszę od ponad roku na co dzień i świetnie mi się to sprawdza, zamiast jeansów. I też mam marynarki, ale tak, żeby mówić tu stricte o komplecie, to poza czarnym, który wiadomo, że mogę stworzyć, bo mam czarne spodnie i czarną marynarkę, to nie mam takiego kompletu. Dlaczego? Nic bardziej prostego. Jak już mam jakąś fajną okazję, to wolę miksować to, co mam w szafie. Albo brać sukienki, które mam w szafie i miksować je z dodatkami, albo brać spódnice, bluzki, koszule i miksować je ze sobą nawzajem. I wtedy zawsze mimo wszystko wyglądać na jakimś wydarzeniu trochę inaczej, nie kupując nic nowego tak naprawdę, niż mieć gotowy garnitur. I ja wiem, że wtedy tak samo, to co Wam teraz powiedziałam, mogłabym mieć tą marynarkę i miksować ją z czym chcę, te spodnie i miksować je z tym, z czym chcę, ale jednak nie zdecyduję się na zakup takiego kompletu, bo jest on mi w tym momencie zbędny. Biorąc pod uwagę, ile mam marynarek, ile mam takich spodni, po prostu mam ich wystarczająco i nie potrzebuję tutaj w żaden sposób się jeszcze Uzupełniać, kupować następne i wiem po sobie, że gdybym miała to scalić i mieć jeden dół i jedną górę i gdzieś tak wychodzić, to zrobiłabym to raptem 2 czy 3 razy, więc wolę już mieć miksy i łączyć je na różne sposoby. Gdybym zaczynała budować szafę od nowa, może bym się zdecydowała, ale mam te rzeczy, które mam i z nich korzystam. 33 lata jeszcze i nigdy nie miałam porządnego garniturowego kompletu. Jeżeli chodzi o następną rzecz, którą bardzo bym chciała mieć i teraz będzie kosmetycznie, a się nie decyduję i tutaj będzie nie moje widzimisię, ale się nie decyduję ze względu na po prostu bielactwo i muszę Wam powiedzieć, że ostatnio w ogóle zmagam się z tak rozdwojonymi do krwi paznokciami, są maksymalnie skrócone i tylko dbam o skórki i je nawilżam, ale wiem, że muszę się w najbliższym czasie zwrócić do dermatologa po pomoc. Generalnie przy bielactwie jest to normalne, że skóra, paznokcie, włosy są bardzo słabe, ale to, co się dzieje z moimi paznokciami. I z tego też powodu nie mogę, a bardzo, bardzo, bardzo wszystkim Wam zazdroszczę i mówię to całkiem szczerze, robić sobie paznokci. Moje palce nie mogą iść pod lampę, dlatego że jeżeli będą chodzić pod lampę, no to chodziły kiedyś i tutaj na palcach jest naprawdę nieciekawie, jeżeli chodzi o bielactwo i ono się tam cały czas rozwija. Zazdroszczę każdej dziewczynie, która może sobie regularnie pozwalać na paznokcie. I tak jak w przypadku rzęs, wydaje mi się, że to jest bardziej korzystny wydatek, dlatego że faktycznie zaoszczędzamy dużo czasu. Faktycznie w przypadku, porównując do rzęs, jeżeli pojawia się ten odrost, no to nie jest on aż tak widoczny, bo Wam, wiecie, nie odpada wszystko, tylko po prostu pojawia się delikatny odrost. Ja jakbym mogła, to robiłabym sobie po prostu nudziaki i z tymi nudziakami chodziła długi, długi czas. Jednak nie mogę, bardzo żałuję i uważam naprawdę, że to jest fajny niezbędnik kobiecy. Natomiast sama zdecydować się nie mogę i abstrahując od bielactwa, ogólnie pojawiło się u mnie kilkanaście, no prawie też naście lat temu, silne, silne uczulenie i musiałam zrezygnować z hybryd. Tak, nie mogę mieć po prostu hybryd, bo nawet abstrahując od bielactwa, po prostu jakakolwiek hybryda uczula mnie tak do dziś, że jeżeli zderzyłaby się na przykład z koniuszkiem mojej skóry, to ta skóra będzie piec, będzie puchnąć, będzie pękać i tak dalej. Absolutnie nie mogę. Musiałam to mieć, a żyję bez.
Beżowe cieliste szpilki. I teraz tak, gdybym budowała swoją garderobę od nowa, zdecydowałabym się zapewne na beżowe cieliste szpilki. Natomiast jeżeli chodzi o szpilki, noszę je no, praktycznie cały rok, wiadomo, więc jeżeli noszę je zimą czy jesienią, to wtedy decyduję się na czarne, nie lubię beżowych. Najbardziej beżowe, klasyczne, cieliste szpilki podobają mi się w błysku, a wiadomo, że błysk to się rysuje i nie ma takiej opcji. Nie uważam też, żeby to by były idealne buty do wszystkich sukienek, bo jednak wtedy wolę takie, które zasłaniają jak najmniej, albo do dziś, 7 lat po ślubie, moje buty ze ślubu, które były złote i które do dziś do wszystkiego ubieram, chodzą ze mną na wszystkie wesela i są bardzo, bardzo, bardzo wygodne. Jeżeli miałabym budować tak szafę, tak zdecydowałabym się na beżowe, cieliste szpilki, ale do dziś radzę sobie bez nich i chyba to jest taki motyw przewodni tego filmu, że nie czuję, że muszę je mieć. Jestem w stanie bez nich poradzić sobie fantastycznie, jestem w stanie bez nich ubrać się i być zazwyczaj, miałam powiedzieć zawsze, zadowolona z tego, jak wyglądam na jakimś wyjściu i tak dalej. Jestem sobie w stanie bez nich poradzić, nie mam ich, no i względem takich właśnie rys i tak dalej, wolę ich nie mieć takich ultra, ultra jasnych butów. Te moje złote weselne, no to faktycznie tylko na wesele się nadają do tańczenia, a tak to używam innych szpilek i jest to dla mnie wystarczające. Tych moich weselnych, od razu mówię, nie używam na co dzień, więc nie jest to zastępnik tych beżowych. Klasyki, których nie muszę mieć. Mała czarna. No nie mam, no po prostu nie mam. Mam czarną, krótką, tiulową, marszczoną w kropki, którą noszę jak mam na nią humor. Nie mam innej czarnej krótkiej, nie mam innej czarnej, całej czarnej długiej. Radzę sobie w zupełnie inne sposoby i nie uważam też, żeby mała czarna była dla mnie niezbędna. Co więcej, tak szczerze powiedziawszy, nie od jednej osoby słyszałam, że jeżeli ubiorę się w czarną sukienkę, to ja wyglądam źle. Po prostu czarny, całościowo, niczym nie przełamany u mnie, do mnie nie pasuje. Miałam kiedyś takie sukienki przez lata, ale zawsze były albo z cekinami, albo z paskiem w innym kolorze. Coś tam musiało być innego, bo w całej czarnej wyglądałam po prostu źle, czułam się źle, jakiekolwiek, jakie znalazły się w mojej szafie i tak praktycznie nie były noszone, po prostu zostały odsprzedane, wyrzucone, całkiem szczerze, jak już były zniszczone, ale wtedy jeszcze tak nie patrzyłam na to, czy ja w czymś dobrze wyglądam, tylko patrzyłam bardziej na to, czy ubranie dobrze wygląda, czy dana rzecz mi się podoba, a nie patrzyłam, czy pasuje koniecznie do mnie. Już się na szczęście tego oduczyłam i kiedyś swobodnie mogę zrobić filmik rzeczy, które podobają mi się na innych osobach i które są świetne i zazdroszczę, ale sama nie noszę, bo wiem, że nie pasują do mojego stylu, do mojej sylwetki i do wielu innych aspektów. Więc tak, zdecydowanie nie mam w swojej szafie małej czarnej, nie mam zamiaru mieć małej czarnej, nie jest mi ona do szczęścia potrzebna i dla mnie jest to trochę zbyt nudne. I podobają mi się wszystkie filmy osób, które stylizują bazę na 95 różnych sposobów. Wiem, żebym mogła, ale po prostu mi się nie chce, nie pasuje to do mojego stylu życia i nie lubię chodzić cała na czarno. Niezbędnik każdej kobiety, powinnam powiedzieć i nieraz się zastanawiam, czy nie kupić, nie poprosić kogoś, żeby mi kupił, a później zastanawiam się, no ile razy bym tego w ciągu roku użyła. To jest prostownica. Ostatnia moja przygoda z prostownicą była całkiem niedawno, dlatego że próbowałam sobie wyprostować, a raczej zlokować włosy prostownicą i tak mi, słuchajcie, nie szło. Tak mi nie szło, że ja nie wiem, co ja robię z rękami. W ogóle jestem osobą, która patrząc w lustro nie umie jakoś ogarnąć. Gdybym miała robić cokolwiek z rękami patrząc w lustro, nie jest to makijaż, tylko robienie czegokolwiek z włosami, nie ogarniam stron, nie wiem, co się dzieje, zdecydowanie lepiej, jest to całkiem śmieszne, ale postanowiłam się przyznać, zdecydowanie lepiej szłoby mi, gdybym na przykład robiła sobie warkocz i tak też robię z zamkniętymi oczami, to ja wtedy wiem, co się dzieje, ale jak mam patrzeć w lustro, to ja kompletnie nie wiem, co się dzieje, ja się zaczynam mylić, skupiam się na tym, co widzę tam, wydaje mi się chyba, że oglądam jakiś filmik, tak jak teraz do Was mówię, jest po prostu tragedia. Więc nie, nie potrzebuję prostownicy, nie planuję sobie kupić prostownicy i gdyby ktoś mi jakąś kupił, pewnie nie odsprzedałabym, byłaby ze mną nadal. Natomiast absolutnie nie. Jeżeli chodzi o te włosy, są jakie są, raczej chodzę teraz tak jak widzicie, że są takie, no nie są zlokowane, takie mam naturalne włosy. Tak wyglądają, jeżeli pójdę spać w suchych, wysuszonych albo w ogóle już praktycznie nie suszę, unikam tego ostatnio i po prostu zrobię warkocz. I tak wyglądają, jak je rozczeszę, po prostu tak chodzę. Moje włosy wyprostowane są raz na 2 miesiące, jak jestem u fryzjera, co już mnie wreszcie za niedługo czeka, i fryzjerka mi po prostu je prostuje. Wtedy też mi się nie podobają, bo są ogólnie cienkie i o ile dobrze to wygląda, są wyprostowane, lśniące i tak dalej.
To jest ich po prostu mało, bo one są cienkie. Nie, absolutnie nie. Nie potrzebuję prostownicy. Rozumiem, że wiele osób lubi prostownicę, że potrzebuje, że korzysta, że jest to taki niezbędnik, ale ani prostownica, ani lokówka nie goszczą w moim domu. Mam tylko ten wałek. Jestem osobą, która przed każdym wyjściem jest w stanie sobie zrobić fajny, moim zdaniem, makijaż mocniejszy, fajnie mi się utrzyma, wiem, jak to utrwalić i tak dalej, ale jeżeli miałabym sobie przed jakimkolwiek wyjściem ważniejszym dla mnie zrobić fryzurę, to te włosy po prostu albo są w wysokim kucyku, albo są takie jak teraz i nic innego się u mnie nie sprawdzi, ewentualnie loki z wałka i to jest wszystko. Tak to się denerwuję, nie mogę tego ogarnąć, tracę czas i zawsze na sam koniec przed wyjściem byłaby nerwówka, po prostu o tym wiem, więc prostownicy nie mam, mimo że uznaję, że to fajny niezbędnik, to nie jest to niezbędnik dla mnie. To już jest, kochani, wszystko na dziś. Bardzo Was przepraszam, że macie już trzeci tydzień filmów z zatkanym nosem, łzawiącymi oczami i tak dalej, ale jest po prostu źle. Mam nadzieję, że będzie lepiej i życzę nam, żeby każdy czuł się dobrze we własnej skórze, żeby znalazł na to sposób, żeby był z tego zadowolony, żeby jak chce się stroić, to niech się stroi, a jak się nie chce stroić, to niech nie czuje takiego przymusu. Tego nam wszystkim życzę. Mam nadzieję, że to się nam będzie spełniać, że będziemy zadowolone z tego, jak się nam życie toczy. Widzimy się w kolejnym filmie w następną niedzielę. Ja sama trzymam za siebie kciuki, żebym mogła nagrywać, bo to jest po prostu loteria. Ale to już mniejsza z tym. Po prostu jestem chora nadal. Dzięki za to, że jesteście, oglądacie. Wszystkiego dobrego, papa kochani. Trzymajcie się. Do następnego.